Przejawiają w bardzo specyficzny sposób. Zaraz zobaczycie cmentarz. To jest dalej jeszcze sam. To są kolumny chłodnicze. sto dwadzieścia metrów to ma jedna taka zabawka. No, nie wszystkie zdjęcia są przekręcone, ale to jest mało istotne. O, i zaczyna... Tu za murkiem jest cmentarz. Cmentarz dawnego Temelina i miejscowości Brzezi, jednej z tych pięciu zburzonych. Cmentarz, który jest dla okolicznych mieszkańców licznikiem Geigera. Dlaczego? Jeżeli jest awaria, nie wolno chować. Jeżeli jest zakaz chowania na cmentarzu w Temelinie, wiadomo, że Temelin syfi. Dwa tygodnie, trzy tygodnie. Zakaz jest cofnięty. Wiadomo, że jest po awarii, skutki zostały zlikwidowane. Wolno chować. Także mieszkańcy doskonale wiedzą, co się dzieje na terenie elektrowni w Temelinie. Rzecz prześmieszna, ale prawdziwa.
Ale z jakiego to powodu? Bo chyba nieboszczykom nie szkodzi promieniowanie.
Słucham?
Nie sądzę, żeby...
Nieboszczykom nie, ale żywym, którzy tam pójdą na pogrzeb.
Aha. Mhm.
Nieboszczykom to już zresztą tam bardzo wielu nieboszczyków to są świętej pamięci ludzie wykończeni tym promieniowaniem, a przede wszystkim zjonizowanym powietrzem. O, dlaczego wybrano ten teren? To jest rzecz ciekawa. Elektrownia miała stanąć pięć kilometrów dalej, w Tynie, nad Wltawą, czyli nad Wełtawą. Zresztą Temelin jest prawie, że też nad Wełtawą. Natomiast nie stanęła, bo zaprotestowali Czesi. To Rosjanie wybrali ten Tyn jako miejsce. Wybrali tak samo jak w Żarnowcu, idealnie na uskoku tektonicznym. Wobec tego druga lokalizacja, skoro odparł, odpadł Tyn, to był Temelin i podobno został ten Temelin wybrany nie z jakichś tam względów szczególnie geologicznych, dobrych, tylko tego, że Ruskim tam się podobało. To tylko Sowietów stać na, na tego typu myślenie. Tu budujemy, gdzie jest pięknie, bo oni sobie wzięli budynkę, wyszli na dwór, zobaczyli piękne góry, piękne łąki. O! I tu będzie elektrownia. No i faktycznie jest. A teren jest śliczny. To słyszeliśmy i od prostego tak zwanego ludu czeskiego, i od tych, którzy budowali Temelin. Więc być może coś w tym jest. To jest dalej ten cmentarzyk. Przepiękny widok. Groby mają pewną cechę charakterystyczną, to będzie widać. Tych śliwek raczej się nie je.
Tak, to jest kapliczka kościelna, znaczy cmentarna. Ładna. No i są groby. Wszystko jest fajnie, ale jest jeden ciekawy zwyczaj, który myśmy tam zobaczyli. To jest właśnie Paweł Vlček, szef tych czeskich antyatomistów. Natomiast to, co widzicie na przykład na tym grobie i co się powtórzy, pejzażyk. Nieboszczyk przed śmiercią zastrzega sobie, jaki chce mieć pejzażyk, swój ukochany, i ten pejzażyk mu się na płytę nagrobkową rypie. Taki bardzo miejscowy zwyczaj. Ja tego nigdzie w Czechach, o właśnie, ja tego w Czechach nie widziałem poza okolicami Budziejowic czeskich. Za minione czasów. Knin to jedna z tych miejscowości, których już nie ma, bo, bo jest Temelin. O! Ten Chrystusik został przez nas obfotografowany nie przypadkiem. Jak mu się dobrze przyjrzeć, widać, o co chodzi. Deszcze padające nad Temelinem, przechodzące przez tę strefę zjonizowanego powietrza, są tak żrące, że powodują polerowanie, wygładzanie. I tam kilka było takich najstarszych figur, dosłownie jakby oblanych kwasem i już obłych. Ludzie tym muszą oddychać przecież. Na co dzień. A ten Chrystusik jest takim przepięknym dowodem na to, co naprawdę się dzieje w okolicy elektrowni atomowej. Wygląda tak, jakby został wygładzony, otoczony. O! Też wygląda to fajnie. O, ofiarom Czernobyla postawiono ten krzyż. Na tle tych wież chłodniczych Temelina. To bardzo symboliczne. Było to nawet wykorzystane przez Greenpeace austriacki w plakacie do, do walki z elektrownią samą. Jeszcze raz. No cmentarz urokliwy, ale cmentarz, który jest własnością koncernu. Takie czasy. Tak. Jest główny biurowiec. Zaraz zobaczycie twierdzę Temelin, bo trudno to nazwać inaczej. Podwójne zasieki, jeszcze tylko napięcia brak podłączonego do tego. Strasznie się boją.
Oczywiście to nic nie daje, bo gdyby ktoś chciał cokolwiek złego zrobić na terenie elektrowni, nie ma z tym problemu. Mój kolega z wycieczką amerykańską we Francji, ponieważ spotkał swojego znajomego, Amerykanina, wjechał spokojnie, nieindagowany o nic, nielegitymowany do jednej z francuskich elektrowni atomowych i twierdzi, że mógł podłożyć dziesięć kilo trotylu. Bo przecież wycieczka była amerykańska, z wielkim szacunkiem ich tam wszystkich traktowano, nikt nawet nie próbował sprawdzać, co oni wwożą. Więc to zabezpieczenie antyterrorystyczne jest dużą fikcją. Ja nie sądzę, żeby gdziekolwiek było inaczej. Natomiast to, co widzimy w tej chwili, to jest piękny ośrodek wybudowany, znaczy zbudowany. Czes odnowił malutki pałacyk tuż u podnóża elektrowni i zrobił z tego takie centrum dydaktyczno-propagandowe dla młodzieży. W naszym przypadku, no, myśmy się nie bardzo nadawali do zastosowania propagandy, więc ta bolsza Czeszka powiedziała: idźcie sobie i oglądajcie, i w zasadzie myśmy mogli sobie chodzić sami. W ogóle nikt z nami nie chodził, samiśmy sobie włączali, wyłączali tam różne plansze dydaktyczne. Jest to żałosne, bo zaraz będzie doskonale widać, jak się te dzieci od małego indoktrynuje. Szczerze biorąc, zrobione jest to dobrze. Tutaj na przykład są prace miejscowych artystów z terenu Temelina, garnuszki, różnego rodzaju pierdółki i prace szkolnych dzieci, które malują, rysują Temelin jako coś realnie fajnego w ich krajobrazie. No, owieczki na cmentarzu to jest małe piwo, tu będzie zaraz lepiej. Te garnuszki. Nawet grę im tam wymyślili tym dzieciom. O właśnie, proszę. Piękna kolumna chłodnicza ze słoneczkiem, ptaszki sobie latają. Cudowny pejzaż Temelina. O, i tutaj mamy maleńkie miasteczko, wszystko fajnie i te cholerne kolumny znowu. Petr Turek się chłopak nazywa, któremu tak już mu zlasowało, no nie jego wina. Pięć wizyt w takim ośrodku i jak Boga kocham, można uwierzyć, że atom jest czymś wspaniałym i, i pożytecznym. To jest wszystko kolorowe, to wszystko się błyszczy, miga, działa, jak się włączy, można sobie uruchomić system alarmowy, zobaczyć, jak będzie prze-, przeprowadzana akcja ratunkowa, gdyby się coś działo. Na wyobraźnię młodych ludzi to działa naprawdę.
Oczywiście pionierzy, włącznie z naszą Skłodowską atomistyki, Einstein, o wszystkich coś tam pisze. No i porównanie różnych rodzajów energii. Wiadomo, że im najlepiej wychodzi energia atomowa. I to jest to, co ma być. Curie owa Skłodowska.